Pora opróżnić śmieci po tym śmieciu, który wczoraj był w moim domu.
Pora opróżnić śmieci po tym śmieciu, który wczoraj u mnie był w domu.
Ech, ten impotent zawsze musi wychodzić w tym samym momencie co ja. Mam pomysł.
Co ten impotent znowu robi?
Mam tutaj przyczepkę.
To ja.
Co? Co ty robisz, debilu? To moja! Wypierniczaj ze swoimi śmieciami, śmieciu jeden.
Spieprzaj dziadu, nie dość, że ci pomagam śmieci wynosić, to jeszcze na mnie ryja drzesz.
Cicho, spieprzaj, to moja komunalna przyczepka, ty idź po swoją. Biedaku jeden społeczny, menelico jedna.
A ty co ty moim autem rządzisz?
To mój samochód, ja go przepisałem sobie sam.
Sąsiad, pijesz coś? Debil.
Źle stoisz po prostu.
Tobie się stoi. W drugą stronę. Środek teraz, sąsiad.
Do czterech razy sztuka. Po trzech razach się kasuje.
Czekaj. Czekaj, czekaj, chyba trzeba będzie kierować ciebie. Sąsiad? Słuchaj mnie. W lewo.
No.
Nie. Drugie lewo.
No to w które lewo w końcu się zdecyduj, pierdoło.
Prosto. Stój. Do mnie. Prawo. Stój. Ja pierdzielę, debilu.
No nie umiesz kierować.
Idiota, no farbę z mojego Ferrari zdar. Nie, to...
E, przymaluję się, jeszcze jeden pasek i będzie Adidas.
To nie Ferrari, to jest Fiat z silnikiem Ursusa. No dany trzydzieści albo sześćdziesiąt.
Spieprzam, dziadu. No, przyniosłem farbę olejną.
Olejem to ty jesteś olejem.
O, czekaj, poję tu pomaluję, o.
Patrz, debilu, kurde, to trzeba porządnym, kurde, pędzlem szczotą.
Dzisiaj upieprzyłem przez ciebie.
O ja pierdzielę, nie mieści się.
No przecież on się nie mieści, właśnie o to chodzi, debilu patentowany. Tak się nie robi. O, ja tu mam garnet.
Garnek ze złotem?
No i tam od kaczora Donalda. Pieprzę tu farbę.
O!
No, teraz możesz malować.
Jednym pociągnięciem pędzla nie widać nic. Jak zajebiście?
No i zajebiście.
No. Wyszło.
Magnifique motherfucker.
Dobra, ty już cię zrobił, popisał. Teraz ja jadę. Ja mam duży cię pojazd.
Ty za kierownicą to jesteś niebezpieczny dla społeczeństwa.
Patrz. Wsteczny. Jep.
No co za debil!
O kurde.
No debil, no patentowany idiota. U mnie to można było przemalować, o tobie to już cały żeś spieprzył.
No.
Debil. No debil, no po prostu debil.
Puchnij, puchnij się w łeb. To trzeba wyklepać. Czekaj. Chodź tu, ciulu.
Wyklepać to można Passata, a nie Ferrari.
Podąż tutaj. Nie, będzie prościej. Jedziemy najpierw na złom wywieźć.
O, pieprzny tu ładnie. O, gites, dobra, wsiadamy.
Gites, siadaj.
Jedziemy.
Ja pierdzielę.
No debilu, cofnij.
Dobra, czekaj.
Nie tak!
Jep. Kurde mater, sąsiad, co ty robisz? Nie kieruj mi.
Co za pacan, tak się nie robi.
Sąsiad, ty nic lepiej do mnie nic nie gadaj. Patrz, jedynka. Kurde, nie idzie.
Mogłeś te gumy w końcu z zimowych na letnie zmienić, a nie cały czas na tych samych jeździsz od czterech wiosen i czterech lat.
No po co będę zmieniać, dalej będzie zaraz zima, to po co będę zmieniać? Jep.
A kurde!
Ja pierdzielę, po co ja tyle gazu dodaję? Pieprznie.
Uważać!
Debilu!
No i szybę stłukłeś. No, uważaj, ciulu.
Ała, pierdoło.
Sąsiad. Błotnik zdupiany. Drugi błotnik wygięty. Trzeci wygięty. Czwarty zgięty. Szyba zbita. Maskę za szlak trafił po...
Jeszcze kulę pieprznie. Jep.
Maskę szlak trafił. Sąsiad, coś ty narobił.
Ech, sąsiad, a kiedyś takie poręczne i takie dobre to Ferrari było, a teraz to...
To jest Fiat z silnikiem Ursusa, ile mam tu mówić, zapamiętaj człowieku.
A, sąsiad, kiedyś to były czasy, teraz nie ma czasów. Ech.
Sąsiad, trzeba silnik wykręcić i sprzedać.
A tym silnikiem już pewnie też rozpieprzony, pewnie już nie działa. Dobra, cofamy karocę do tyłu.
Dobra, idę stąd. Dobra, mam. Będziemy klepać. Jak, jak Najman, jak Najman ten, matę.
Dobra, czekaj, pieprznijmy tu, klepaj jak pasata.
Park idzie zajebiście, chłopie, no kurde. Uuu, skąd ty masz tyle młotków?
Ja y, zapieprzyłem ci z twojego warsztatu w moim domu.
A, dobra. Jak zajebiście.
A tu wyklepiemy ładnie.
Ja tu ładnie przyklepię, poklepię.
O, i tak ładnie będzie. O, jeszcze tu.
Tutaj jeszcze ładnie poklepię, przyklepię.
O, i tu pieprznę jeszcze.
Tu ładnie przyklepię, poklepię, ładnie będzie, zajebiście, gites, majonez, o!
No sąsiad, muszę ci powiedzieć, że teraz wygląda to jak renesansowy pojazd, raczej jak diligence.
Chcesz powiedzieć, że to jest zajebiście?
Y, spieprzyliśmy to, ale co złego to nie my.
Wszystko się naprawi.
Wszystko da się wyklepać. O, jeden. Teraz drugi. O, wyklepiemy.
A muszą być te błotniki w ogóle?
No właśnie, przecież po to je zdejmuję, debilu.
Co? Nie wyklepię tego.
Musisz je wyprostować, tak ładnie.
Tego nie wyklepiesz.
No tu jeszcze ten, wiosło małej syrenki.
Sąsiad, co to nie idzie? Czekaj, bo to z dupy robota, czekaj, ja muszę walca chyba iść po niego. Dobra, idę po walca. Czekaj na mnie.
Dobra, dobra, czekam. Nie, tu jeszcze jednego wykręcę. O, i zajebiście.
O! I to jest po prostu ciężki machina, szpet machiniczny, który będzie na pewno szło.
A, kurde, muszę się... O, dobra, przeszedłem. Coś ty tam przyniósł?
Walet! Firmy Paddy Mat.
Ja już bym wolał smalec niż walec, no ale dobra. Pokaż, co umiesz.
Dawaj, patrz, jak zapieprza. Samo zaje, zapieprza.
Żeby to tego nie zjadło.
Ziu. O! O kurde mać, puzzle.
Ech, no to teraz można to poskładać, no ale supergluta ma właśnie nie mam, bo sklepy zamknięte.
O kurde mać, uważaj, patrz. Jep! Kuźwa mać.
A, dobrze, że to twój kosz, przynajmniej nie będziesz miał gdzie śmieci wyrzucać.
Ja pierdzielę, sąsiad. Cośmy zrobili.
No, powiem ci, że to trochę takie drzwi do sejfu, którego ty nie posiadasz.
Dupa. Posprzątamy. I trzeba będzie z tych puszek robić chyba błotniki nowe.
Dobra.
No dobra, sąsiad. Bierę tu, a ty walcem pielnisz.
Dobra, idę. Pieprzny tutaj walec, wszystko ładnie będzie. O.
Dobra, ja, ja tu ustawię po kolei.
Jedno, drugie, trzecie, czwarte, zara idę se na wartę, dobra.
Odpalaj.
Sąsiad pieprznij.
I sąsiad, jak udajesz gwarancję, że to wyjdzie?
Gwarancja jest minimalna, a tak w ogóle to jej nie ma, ale pamiętaj sąsiad, że co złego to nie ja.
Dobra, to biorę to wszystko na siebie. Klep.
Dobra, pieprznę. Jedno do drugiego, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme.
Powiercim.
Sąsiad tam skręć ładnie, ja tu przyklepię jak Najman.
Skręcam. Klepię, klepię, wszystko robię jak ty, jak ty.
Jedno, drugie. O, pieprznąć.
Zium, zium sąsiad! Jak tam u ciebie w robocie ostatnio słychać? Zwolnili cię czy podwyżkę dostałeś?
A no właśnie dostałem podwyżkę, zarabiam mniej niż zarabiałem wcześniej.
A coś nowego, po to ciągle coś innego mi prawie gadasz.
No właśnie sąsiad cały czas tak samo i teraz już zarabiam tylko tysiąc dwieście miesięcznie.
O! No i teraz zajebiście wyszło, nie?
Sąsiad teraz jest zajebiste.
Auto zajebiste.